Cześć moi drodzy, z tej strony Merlin. Słuchajcie, przychodzę do Was z takim gorącym newsem a propos gry The Crew Motorfest, ale zanim o tym sobie powiemy, jak w tą grę zagrać za darmo, za free, to musicie najpierw zostawić subskrypcję na tym kanale oraz yy, łapkę w górę. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Yy, wczoraj dowiedziałem się, że będzie w tą grę można zagrać za darmo, zupełnie za darmo i chodzi oczywiście o pełną wersję tej gry. Zobaczcie, jestem na oficjalnej stronie Ubisoftu, wszedłem sobie tutaj w zakładkę gry i zobaczcie, macie informację The Crew Motorfest Free Trial, czyli będzie to wersja darmowa, ale ograniczona czasowo. Moi drodzy, z tego co tutaj można wyczytać, mamy informację taką. Zdobądź bilet na Motorfest w dniach czternastego siedemnastego września, przez pięć godzin bezpłatnie testuj pełną wersję gry. Wszystko, co uda Ci się osiągnąć i odblokować w wersji testowej, zostanie zapisane i udostępnione, jeśli zdecydujesz się na zakup pełnej wersji gry. Czyli słuchajcie, w czwartek, w najbliższy czwartek, właśnie czternastego września do siedemnastego września, tylko trzy dni, będzie można zagrać w tą grę bezpłatnie przez pięć godzin. I będzie to pełna wersja gry. I co dodatkowo jest super, to to, że to, co osiągniecie przez te pięć godzin, to co zdobędziecie, zdobędziecie, to wszystko wam się zapisze na waszym koncie, jeżeli zdecydujecie się później na zakup gry, nie? Także to jest super, to jest super, bo będzie można sobie troszeczkę jakby tą grę mm, gdzieś tam zapisać, nadgonić. To to jest fajne. I tutaj mamy informację zawartość wersji próbnej, czyli, czyli to tej pięciogodzinnej. Pięciogodzinna wersja próbna. Przez pięć godzin korzystaj z pełnej wersji gry. Przemierzaj tętniący życiem otwarty świat, hawajską wyspę Oahu, rywalizuj w pełnych emocji wydarzeniach na żywo i odkrywaj playlisty, wyjątkowe tematyczne kampanie, które wciągną cię w ekscytujący świat motoryzacji. Postępy multiplatformowe. Wszystko, co uda ci się odblokować lub, lub kupić w trakcie bezpłatnej wersji próbnej, zostanie zachowane, jeśli zdecydujesz się na zakup pełnej wersji gry, czyli to jest, to jest bardzo ważne. Weź udział w Motorfest, wzbogacić... Co? Weź udział w Motorfest, wzbogać, przepraszam, swoją kolekcję o najwspanialsze auta, jakie kiedykolwiek zbudowano. Poznawaj wydarzenia i bierz udział w wyzwaniach. Sezon pierwszy, zawartość live. Uzyskaj dostęp do treści sezonu pierwszego w ramach bezpłatnej wersji próbnej. Przejdź do obszaru Main Stage, aby wziąć udział w miesiącu amerykańskim. Usiądź za kierownicą jednych z najbardziej niezwykłych amerykańskich pojazdów, jakie kiedykolwiek skonstruowano, oddając hołd miejscu ich pochodzenia i zdobywając niepowtarzalne nagrody. Czyli zobaczcie, Nie dość, że mamy pięć godzin możliwości gry w grę, w pełną wersję gry, możemy sobie postępy zachować, multiplatformowe, co jest ważne, i możemy również w pierwszym sezonie zawartości live również pograć i zdobyć jakieś amerykańskie superfury, także no wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Tutaj grę oczywiście możemy kupić w przedsprzedaży, ale uwaga, uwaga, oferta dostępna jest na PlayStation pięć, PlayStation cztery, Xbox Series X oraz S, Xbox One oraz P C w ramach subskrypcji Ubisoft Plus. A tutaj jeszcze taką informację znalazłem. Aha, to będzie tutaj w F A Q. To jest też bardzo ważne. Dla jakich platform, to jest jedyneczka, dla jakich platform dostępna będzie bezpłatna wersja próbna, słuchajcie. I mamy tak samo jak tutaj powyżej, czyli PlayStation pięć, cztery, Xbox X, S, Xbox One oraz P C, a także w Epic Store oraz w aplikacji Ubisoft Connect. Nie ma tutaj yy, Steama. Nie ma tutaj Steama, jeżeli zauważyliście, nie? Także w tą bezpłatną wersję próbną nie będzie można zagrać na Steamie. Nie wiem, czy pełna wersja gry, jakby ta do kupienia, będzie dostępna na Steamie. Prawdopodobnie tak, ale no dziwne, że nie ma tej wersji próbnej na Steamie, nie? Także to jest ważne. Drugie pytanie, czy do gry w bezpłatną wersję jest, po, jest wymagane połączenie z internetem? Tak, do gry w The Crew Motorfest niezbędne jest połączenie z internetem, także to musicie też mieć, brać pod uwagę. Trzecie pytanie, czy w ramach bezpłatnej wersji próbnej mogę testować grę na różnych platformach? Tak, jeśli tylko powiążesz z nimi swoje konto Ubisoft, to twoje postępy zostaną zachowane pomiędzy platformami. Wszystko, co kupisz w grze, również zostanie zachowane i będzie grywalne na każdej platformie, z wyjątkiem kredytów, ekipy oraz bugsów. No okej, spoko. Yy, pytanie numer cztery. Jakie elementy gry są udostępniane w ramach bezpłatnej wersji próbnej? Bezpłatna wersja próbna zapewnia pięciogodzinny dostęp do pełnej wersji gry. Przypominam, tutaj też macie napisane do pełnej wersji, ona nie jest w żaden sposób ograniczona. Do Twojej dyspozycji będzie cała mapa, różne tryby rozgrywki, wszystkie dostępne playlisty oraz wydarzenia, a także wszystkie niespodzianki oferowane przez Motorfest. Także zobaczcie. Yy, numerek pięć. Czy mogę grać ze znajomymi? Tak, w trakcie bezpłatnej wersji próbnej dostępne będą tryby wieloosobowy oraz live. Oprócz tego, w zależności od typu wybranego wieloosobowego, będzie można grać ze znajomymi, nawet jeśli nie są, nawet jeśli są użytkownikami innych platform. Czyli możemy sobie grać w tryby wieloosobowe, live oraz ze znajomymi z różnych platform, czyli ja gram na P C, mój kolega na konsoli P S pięć, a jeszcze inny kolega na Xboxie. Wszyscy możemy razem zagrać.
Numerek szósty. Czy mogę uczestniczyć w wydarzeniach live? Tak, wydarzenia, wszystkie wydarzenia live będą dostępne w ramach bezpłatnej wersji próbnej. Czyli tak jak mówię, nie ma tu żadnych ograniczeń poza, poza tym, że mamy tylko pięć godzin, nie? Numerek siedem. Co będzie po zakończeniu pięciogodzinnej bezpłatnej wersji próbnej? Czy moje postępy zostaną zachowane? Po pięciu godzinach gry utracisz dostęp do The Crew Motorfest. Mimo to wszystkie dane zostaną zachowane, więc jeśli zdecydujesz się kupić pełną wersję gry, wznowisz swoją przygodę od miejsca, w którym została przerwana. Czyli jeżeli yy, chcecie kupić tą grę, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie uzbieraliście wymaganej kwoty na tą grę i tą kwotę, tą kasę yy, uzbieracie sobie, nie wiem, za miesiąc, za dwa miesiące, to jeżeli zagracie teraz tą pięciogodzinną wersję próbną i coś tam już zdobędziecie, no to później jak sobie kupicie wersję pełną, no to będziecie mieli to wszystko, co, co udało wam się tutaj w, ty, w ciągu tych pięciu godzin zdobyć, nie? Oczywiście będziecie musieli kupić pełną wersję gry na tym samym koncie, na którym już tutaj graliście w tą wersję próbną, nie? To jest oczywiście bardzo ważne. I numerek osiem, jakie wymagania musi spełniać komputer, aby można było testować na nim grę. I tutaj macie podane różne wymagania dla rozdzielczości Full H D w trzydziestu klatkach, dla rozdzielczości Full H D w sześćdziesięciu klatkach i wysokiej szczegółowości, tutaj niskiej szczegółowości, dla rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, czyli dwa K oraz cztery K trzy tysiące osiemset czterdzieści, ale to już sami sobie, to już sami sobie sprawdzicie. Ja ten link oczywiście, hmm, znaczy link, link do tej strony yy, oczywiście zostawiam w komentarzu, znaczy w komentarzu, w sumie w opisie pod tym filmem, nie w komentarzu. Także możecie sobie tą stronę odwiedzić, poczytać, co tu jeszcze jest ciekawego i, i się z tym zapoznać. Także moi drodzy, przypominam, bo takie najważniejsze informacje są takie, że od czternastego września, czyli od najbliższego czwartku, niestety nie jest tutaj podane w jakich godzinach w czwartek to się będzie wydarzać. Może być rano, może być po południu, może być wieczorem. Podejrzewam, że gdzieś po południu, ewentualnie wieczorem, bo, bo to raczej oni oscylują tam, żeby to było gdzieś w Stanach Zjednoczonych, podejrzewam, premiera około południa, może coś takiego, nie? Więc dlatego u nas będzie pewnie po południu, podejrzewam. Ale no zobaczymy, no trzeba to sobie sprawdzać, bo to nigdzie nie jest napisane. W tej chwili wchodząc na aplikację Ubisoft, nie ma jeszcze tej gry w wersji bezpłatnej i tak samo w Epic Store też jeszcze nie jest udostępniona. Zostanie udostępniona już tego czternastego, czyli w czwartek, ale tak jak mówię, nie wiem o której godzinie. No i musicie pamiętać, że to tylko trzy dni, nie? pięć godzin macie do, do dyspozycji, ale tylko trzy dni, od czternastego do siedemnastego września. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, to wszystko na temat tego gorącego newsa, mam nadzieję, dla was wszystkich, bo dla mnie też. A, i jeszcze jedno, słuchajcie.
W zależności od tego, kiedy, o której godzinie zostanie ten trial udostępniony, ta wersja darmowa, to oczywiście zapraszam Was na live'a do mnie na kanał. Pogramy sobie w tą grę, przetestujemy sobie ją przez pięć godzin. Jeżeli w czwartek zostanie udostępniona w godzinach porannych, to w czwartek będziemy grać. Jeżeli w godzinach popołudniowo-wieczornych, no to wtedy zrobimy sobie live'a w piątek, czyli piętnastego września. Także moi drodzy, zapraszam Was wszystkich już teraz. Tak jak na początku przypominam, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz, oraz łapki w górę i bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam.